Wydarzenia w czerwcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku na terenie Poznania to sprawa do dzisiaj bardzo, może nie tyle skomplikowana, co budząca żywe emocje. To jeden z pierwszych okazanych publicznie tak dużych, można powiedzieć, niezadowoleń, jeśli chodzi o realizację władzy komunistycznej w Polsce. To pierwsze wydarzenia, gdzie otwarcie przeciwstawiono się temu, co władza komunistyczna próbowała w Polsce realizować. To, że robotnicy najpierw zaczęli strajkować, a potem chwycili za broń, było absolutnie nie po myśli władzy z Warszawy, co odbijało się oczywiście na relacji Wielkiego Brata. Całość narastania tych niepokojów, oczywiście jest to efekt długofalowy, ma swój początek już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku, kiedy wprowadzono kolejne obostrzenia, kolejne podwyżki na wyżywienie, na, na materiały spożywcze. Mało tego, zaczęło brakować tych elementów pierwszej potrzeby. Kolejne podwyżki, kolejne działania władzy uruchomiły prosty mechanizm sprzeciwu. Pamiętajmy, że jest to rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty. Jest to czas, który u wielu poznaniaków, no pamiętamy jeszcze okres drugiej wojny światowej, walki o Poznań. Poznań tak naprawdę w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku świeżo podniósł się z tej wojennej zawieruchy. Miasto, które było najbardziej zniszczone po Warszawie, jeśli chodzi o miasta przedwojennej Rzeczpospolitej. Więc ta odbudowa, ten wysiłek całego społeczeństwa, żeby nie tylko wróciło życie do Poznania, przywrócić chociażby funkcjonowanie zakładów, jest nadal bardzo żywy. A tu mamy też oprócz działań propagandowych, także fizycznie działania rządów komunistycznych, które non-stop dotykają to społeczeństwo. Społeczeństwo poznańskie, które, przypomnijmy, było bardzo skonsolidowane. Tu poznaniacy, którzy zostali w czasie drugiej wojny światowej wysiedleni chociażby do Generalnej Guberni, wracają tutaj na te tereny, te pracownicze dzielnice, Wilda, Łazarz. To są dzielnice, gdzie ludzie znają się od wielu, wielu lat, od wielu pokoleń. Ci ludzie pracują razem. Największe zakłady obecnie Hipolita Cegielskiego. Komunikacja miejska, która też zatrudnia bardzo dużo ludzi, tam ci ludzie razem żyją. Ten etos pracy, jeszcze etos pracy organicznej ma się bardzo dobrze, pomimo tych wielu, wielu lat komunistycznej propagandy. I dochodzi do tego przesilenia, dochodzi do y, tych strajków. Y, jak to w Wielkopolsce? Strajk też musiał być zrobiony porządnie. Najpierw są wysłani e, parlamentariusze, ci delegaci, którzy mają e, spróbować dogadać się z władzą. Jeżeli w momencie, kiedy to nie przynosi efektu, zaczynają się wystąpienia, zaczyna się gromadzenie e, tych robotników pod gmachem Komitetu Wojewódzkiego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej na ulicy Armii Czerwonej, obecnie ulicy Święty Marcin, i to powoduje efekt kuli śniegowej. To powoduje, że zaczyna się ten niepokój już wylewać na ulicę. Stają zakłady pracy i rozpoczynają się zamieszki. Na początku oczywiście są to zamieszki typowo przeciw władzy, ale w momencie, kiedy władza używa siły, zaczynają padać strzały, chociażby na ulicy Kochanowskiego, gdzie Urząd Bezpieczeństwa stara się dać odpór tym protestującym, szturmującym ten gmach, zaczyna pojawiać się broń. Ta broń zostaje użyta nie tylko do walki o gmach na ulicy Kochanowskiego, ale także do pojedynków bardziej takich strzeleckich między przedstawicielami władzy, milicji czy wojska, które zostaje wprowadzone na ulicę. Początkowo te jednostki, które zostają użyte do pacyfikacji miasta, to są podchorążowie oficerskiej szkoły pancernej na poznańskim Golęcinie. Podchorążowie, młodzież, która wychowała się na etosie walki z okupantem w czasie drugiej wojny światowej, pomimo indoktrynacji, kiedy dowództwo zmusza ich do wyjazdu na ulicę, odmawiają wykonywania rozkazów. To powoduje dalsze załamanie jak gdyby tej operacji antystrajkowej, co uruchamia aparat centralny, co uruchamia skierowanie do Poznania jednostek nie tylko Ludowego Wojska Polskiego, ale także jednostek Armii Czerwonej.